Witajcie. Dzisiaj postanowiłam nagrać kolejny filmik z serii Gadanie na zawołanie, czyli otwieram książkę losowo, czytam jedno zdanie i mówię na ten temat. Więc dzisiaj wzięłam książkę też spontanicznie, nie zastanawiam się, którą biorę. Osioł w okularach. Świetna książka, bardzo humorystyczna, ale bardzo prawdziwa, więc polecam też do przeczytania. I otwieram. Raz, dwa, trzy. Jeżeli zostaniesz w starych okularach, to nie masz o sukcesie. Bardzo przepraszam. Telefon mi zadzwonił, ale nie przerywam. Jeżeli zostaniesz w starych okularach, to nie masz o sukcesie. Wow. Y tak. Stare okulary tutaj, tak, tak ja w tej chwili to zrozumiałam, symbolizują stary ogląd rzeczywistości, czyli nasze schematy dotychczasowe, to, w jaki sposób my postrzegamy świat, postrzegamy sukces, postrzegamy samych siebie. To jest to, w jaki sposób funkcjonujemy, czyli to wszystko, co nauczyliśmy się dotychczas. I nawet jest to takie powiedzenie, że jeżeli mm, robisz cały czas to samo, a oczekujesz innych efektów, to po prostu jesteś głupcem, tak? Bo jeżeli chcesz otrzymać inny efekt, musisz coś zmienić. Więc pozostawanie w tym starym sposobie postrzegania, w tych właśnie symbolicznych <laughs> starych okularach, nie doprowadzi cię do tego, co chcesz. Bo y, gdyby miało cię doprowadzić, to pewnie już byś to miał, a widocznie y, ten stary sposób postrzegania y, trzeba zmienić na nowy. To tak w wielkim skrócie teraz. Być może momencik coś, coś przyjdzie do mnie, żeby powiedzieć, w jaki sposób to zmienić. Może tak, żeby coś zmienić, trzeba wiedzieć też, co chcemy, co chcemy osiągnąć i co nie działa dotychczas. Czyli jeżeli robiliśmy pewne, pewne działania, w jakiś sposób żeśmy żyli i to nie doprowadziło nas do tego, co chcieliśmy osiągnąć, do tego zamierzonego sukcesu, jakkolwiek ten sukces <laughs> postrzegamy, bo dla każdego to może być coś innego, tak? Dla, dla jednego sukces to będzie mm, jakieś, nie wiem, y, sześcio-siedmiocyfrowe wpłaty na konto. Dla innego sukces to będzie harmonijna rodzina, dla trzeciego sukces to będzie to, że być może wyjdzie właśnie gdzieś do ludzi bardziej, bo dotychczas był bardzo nieśmiały. Także ten sukces to dla każdego może być czymś innym, ale chodzi o to, żeby zobaczyć, co się nie sprawdziło. Czyli usiąść, zrobić sobie taką faktycznie taki rachunek sumienia i zobaczyć, co dotychczas robiłam, robiłem i to nie doprowadziło mnie do tego, czego chciałam. Więc wypunktować sobie te rzeczy i zastanowić się, jak ja mogę to zmienić, co innego w zamian tego mogę zrobić, jak mogę chociaż jedną rzecz, bo to nie wszystko od razu, bo jeżeli będzie kilka rzeczy, które chcielibyśmy zmienić, to musimy zacząć od jednej, od jednej, która jest dla nas być może na początek najłatwiejsza, żeby się nie zniechęcić, czyli coś, co, co najmniej nas przeraża na przykład, co czujemy, że okej, to możemy zrobić i zacząć to robić. Po prostu zacząć to robić, nie zastanawiać się, tylko jeżeli zobaczymy, że, że nawet maleńki kroczek zmieni coś w naszym życiu, to ten kroczek powielić, zrobić drugi, trzeci, czwarty. Powolutku, bo nie da się po prostu tak pstryk nagle całego życia przewrócić do góry nogami. Czasem się to zdarza, <laughs> ale to jest bardzo rzadkie i najczęściej jak się zdarza, to jest to powodowane czynnikami z zewnątrz. Czyli jakby sytuacje odwracają to nasze życie do góry nogami, ale my sami to jednak jesteśmy bardzo zachowawczy <laughs> i nieczęsto tak to życie wywracamy do góry nogami. I okej, to jest wszystko okej. Mm, tylko no, trzeba, trzeba y, porzucić stare okulary, stare postrzeganie rzeczywistości, świata, stare postrzeganie sukcesu, bo też może być tak, że czasami mm, zmienimy, y, zmienimy mm, te nasze priorytety. Czyli jeżeli my zagłębimy się troszeczkę w siebie, nie zastanowimy się, pobędziemy ze sobą, jakby ten rachunek sumienia swój zrobimy, to się okaże, że tak naprawdę naszym priorytetem wcale nie jest to, co myśleliśmy, że jest. Bo połączymy się jednak z tą naszą głębszą istotą. Bo jeżeli żyliśmy dotychczas mocno w głowie, w intelekcie, to te nasze priorytety, które były wyznaczane poprzez właśnie intelekt, Mogą okazać się bardzo takie płytkie i już może nie służące nam nawet. A jak się skontaktujemy z naszą istotą, tam wewnątrz, będziemy ze sobą w prawdzie, to te priorytety mogą się zmienić i ten sukces może być czymś innym niż, niż dotychczas był. Więc nawet może, może w ten sposób też coś odmienimy. Niekoniecznie poprzez działanie i żeby iść do tego sukcesu gdzieś wcześniej wyznaczonego, a może się odwrócić w ten sposób, że co innego będzie naszym sukcesem. I już samo to uświadomienie sobie, podjęcie tej decyzji, zdjęcie tych starych okularów wprowadzi samoistnie zmiany w naszym życiu. Zmiany właśnie naszego stylu życia, zmiany naszego myślenia. Wtedy to będzie dużo łatwiejsze, bo to się wydarzy samo przez się. Prawie, prawie. <laughs> Tak to się mówi, że nawet często tak jest, że ktoś mówi, że kurczę, nawet nie zauważyłam, kiedy przestałam jeść mięso na przykład, nie? Czy kiedy przestałam palić papierosy. Po prostu odeszło samo. A wcześniej podejmowaliśmy te próby i się nie udawało, bo próby podejmowaliśmy z intelektu, a jeżeli taka decyzja z głębszego poziomu przyjdzie, to nagle się to okazuje wszystko bardzo proste. Więc mam nadzieję, że w jakiś sposób poczuliście to, co chciałam Wam przekazać i, i że sięgniecie do tej książki Osioł w okularach. Polecam bardzo, bardzo, bardzo. Jeżeli zostaniesz w starych okularach, to nie masz o sukcesie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia kolejnym razem.